W końcu przyszedł czas, żeby opowiedzieć Wam troszkę więcej o tych moich przedmiotach, co się dzieje na uczelni, dlatego wzięłam ze sobą właśnie kawkę i troszkę Wam o tym poopowiadam. No bo właśnie dostałam od Was takie sugestie, że jednak interesują Was te tematy, jakie mam przedmioty, co się na nich jakby dzieje, czego się uczymy. E, no więc co mogę, to Wam poopowiadam. E, wrzuciłam też Wam trochę przebitek z moich ostatnich dwóch dni. No i jak widzieliście, no działo się dużo, bo tutaj tydzień mózgu, warsztaty E E G, w ogóle świetne warsztaty, e, obserwowania tych wszystkich zmian fali mózgowych. E, tak samo byliśmy w laboratorium, e, na jednych konwersatoriach. No ale nie będę ukrywać, nie zawsze jest tak fajnie, kolorowo. W większości jednak te studia, ten, e, cały program wygląda tak, że po prostu siedzimy na auli czy w klasie i po prostu realizujemy tematy. Słuchamy, robimy notatki, rozmawiamy, tu jakieś prezentacje, tego typu rzeczy. No ale te akurat ostatnie dwa dni były mega ciekawe, więc fajnie, że udało mi się też to nagrać i mogliście zaobserwować, jak to wygląda. Ale już się nie rozgadując, postanowiłam, że tak pokrótce Wam przedstawię, jakie mam teraz przedmioty w tym semestrze i co się na nie składa, no bo wiadomo, że sama nazwa dużo Wam nie powie. E, więc zacznę od tego przedmiotu, który interesuje mnie chyba najbardziej, tak na ten moment. Jest to psychologia emocji i motywacji. I tutaj mam i wykłady, i ćwiczenia. I jak sama nazwa wskazuje, no jest to mega ciekawy taki życiowy temat. Teraz na przykład omawiamy różne rodzaje miłości, fazy związku, e, na podstawie literatury, robimy jakieś karty pracy, pracę w grupach i bardzo mi się to podoba. Co prawda te wykłady są dość monotonne, no bo jednak jest to teoria, te wszystkie teorie, jakieś emocje według tego, tego, tego. No i to jest takie, no że po prostu trzeba to po prostu wiedzieć, no ale jednak teoria też jest niezbędna, żeby później to przełożyć na ćwiczenia, na praktykę. Ale to jest faktycznie taki chyba jeden z moich ulubionych przedmiotów do tej pory.
Bo tak jak teraz omawiamy właśnie takie psychologiczne aspekty miłości, dlaczego tak się dzieje, że związki się rozpadają, czym się charakteryzuje ten związek przyjacielski, czym to się różni od, od zakochania, od romantycznego związku, więc no myślę, że jak sami słyszycie, są to takie po prostu ciekawe tematy, które można połączyć z życiem codziennym. W planie mamy też uczyć się o zazdrości, nienawiści, o szczęściu, więc takie fajne, bardzo fajne tematy. I to jest właśnie ten jeden przedmiot, psychologia emocji i motywacji. Kolejnym przedmiotem takim typowo właśnie psychologicznym jest psychologia poznawcza. I to już miałam w tamtym semestrze, teraz mam kontynuację. W tamtym semestrze mieliśmy wykłady i ćwiczenia tak co dwa tygodnie, a teraz mamy ćwiczenia co tydzień plus konwersatoria przez dwa tygodnie. I nie będę ukrywać, jest to najtrudniejszy przedmiot e, według mnie do tej pory na tych studiach. E, mamy też dość wymagającą tutaj e, prowadzącą, ale też która bardzo dobrze tłumaczy. No ale jest pełno czytania mm, i ciężko jest niektóre rzeczy zrozumieć, no bo psychologia poznawcza to jest em, na przykład uwaga, inteligencja, pamięć, myślenie. I to są takie procesy, których nie da się zaobserwować, tylko musimy się nauczyć jakby w jaki sposób funkcjonuje ta pamięć, na przykład na podstawie kilku, pięciu, sześciu różnych modeli, w jaki sposób ta pamięć długotrwała, krótkotrwała, jak to się przenosi do tej pamięci roboczej, jak to wszystko działa. I tego się nie da zaobserwować tak po prostu w życiu codziennym, jak na przykład nawet no, emocji też się nie da zaobserwować, ale jednak da się je tak wyrazić. A tutaj ten umysł jest no dość skomplikowany, więc to się łączy mm, też z biologią. I no, są to ciężkie tematy, bardzo dużo treści, bardzo dużo różnych nazwisk do zapamiętania. I pomimo tego, że jest to też ciekawe, to momentami bardzo takie monotonne i ciężkie w ogóle do opanowania. Więc no, tego przedmiotu chyba ogólnie boję się najbardziej w zasadzie od początku, a w tym semestrze już w ogóle, no bo tam jednak były te ćwiczenia co dwa tygodnie, tu są co tydzień. Ehm, właśnie jutro też je mam, więc muszę przeczytać kolejnych pięćdziesiąt stron. Ehm, już pięćdziesiąt przeczytałam, jeszcze pięćdziesiąt, więc w zasadzie co ćwiczenia praktycznie jest do czytania sto stron literatury, gdzie jakby bez tego po prostu nie dacie rady, no nie zrozumiecie tych tematów, bo jest tyle pojęć, powiedzmy mamy w takim sylabusie, jakie pojęcia musimy zdać na dane ćwiczenia, no to powiedzmy jest tam taka tabelka. Więc no to jest taki przedmiot stricte też związany jednak z kierunkiem, ale, ale po prostu trudny i wymaga bardzo dużo czasu, żeby w ogóle go zrozumieć, bo tego nie da się nauczyć, tylko to po prostu trzeba zrozumieć. No ale generalnie właśnie ta psychologia poznawcza jest um, jakby tak skoncentrowana na tym myśleniu, pamięci, inteligencji, uwadze, różne teorii uwagi, Co tam jeszcze było? Sztuczna inteligencja, to też jakby wszystko się tutaj łączy, ale o tym akurat nie mamy niestety e, jakichś tematów w planie studiów, może to się zmieni, nie wiem, ale to też właśnie wchodzi w skład tej psychologii poznawczej. Biorę łyka kawki. No i co dalej? No bo oczywiście na tych dwóch przedmiotach się nie kończy. E, mam też biologiczne podstawy zachowania. No to też już jest kontynuacja z tamtego semestru. Jak mnie obserwujecie na Instagramie, to wiecie, że na ten przedmiot poświęciłam i dalej poświęcam bardzo dużo czasu, no bo jestem po profilu humanistycznym, więc z biologią w zasadzie nie miałam nic wspólnego. E, no i w tamtym semestrze skupialiśmy się bardziej ogólnie na budowie mózgu, całego ośrodkowego układu nerwowego i obwodowego układu nerwowego, czyli tutaj na te wszystkie bruzdy, zakręty, wzgórze, podwzgórze, wszystkie jądra, jąderka, więc bardzo pamięciówka, no ale jednak to już jest taka dość rozszerzona biologia. Ale są to akurat dla mnie bardzo interesujące tematy i to się wszystko fajnie łączy właśnie z tą jednak psychologią, z tymi zaburzeniami, patologiami przede wszystkim. Jak to, jak jakieś jedno niedziałające jąderko może wpłynąć na cały w ogóle układ nerwowy, jak właśnie jakieś zaburzenia w trakcie porodu później wpływają na dziecko, więc to jest temat, który chyba interesuje mnie ba, tak, no najbardziej do tej pory i przez to też jakby wzbudziło się we mnie takie zainteresowanie do tej psychologii klinicznej, no bo jest to jednak taka podstawa tej psychologii, bo do społecznej nie wiem, czy aż tak będzie to istotne, szczerze mówiąc, to funkcjonowanie mózgu, no bo wiadomo, że no jakby to jest taki nasz narząd, taki, yy, który nas napędza do wszystkiego i jednak warunkuje te nasze zachowania, ale wydaje mi się, że nie trzeba znać aż takich szczegółów, szczególików, żeby pracować później w takiej psychologii rodzinnej, społecznej. No ale jednak jest to niezbędne do takiej właśnie neuropsychologii, która naprawdę mnie zainteresowała. Nie spodziewałam się, że um, pójdę kiedyś w tym kierunku. No jeszcze nie wiem, czy pójdę, ale faktycznie jest to coś, co mnie interesuje. E, w tym semestrze, z tego co widziałam, też będziemy mieć dużo takich tematów na tych biologicznych podstawach zachowania, związanych właśnie bardziej już z takim życiem y, codziennym, na przykład jak muzyka wpływa na mózg, tego typu rzeczy, więc też y, bardzo ciekawe tematy. No ale też nie będzie tak łatwo, no bo tak jak tam mieliśmy budowę mózgu, taką bruzdy, zakręty, wszystkie dokładnie, tak teraz będziemy mieć budowę móżdżku, więc to też będzie pewnie dość skomplikowane i czasochłonne, ale to są naprawdę takie rzeczy, które po prostu lubię się uczyć i pomimo, że zajmują mega dużo czasu, to jeśli lubicie biologię i w ogóle tego typu takie rzeczy um, związane właśnie z funkcjonowaniem mózgu, to akurat To jest przedmiot dla Was, naprawdę. Tutaj, jeśli tylko poświęcicie trochę więcej czasu, no też kwestia, na jaką prowadzącą traficie, bo u nas na przykład prowadzi to prodziekan i jest to jedna chyba z tutaj moich ulubionych prowadzących, tak jak ona to dokładnie tłumaczy, um, takie życiowe przykłady podaje, to naprawdę wiele wynoszę i z wykładów, i z ćwiczeń, więc no tutaj jestem bardzo zadowolona, że trafiłam akurat na taką prowadzącą. Um, no i co? To są w zasadzie trzy takie główne mm, przedmioty, na których skupiam się najbardziej, bo są jednak najbardziej związane z kierunkiem i też zajmują najwięcej czasu, żeby się na nie przygotować, ale na tym się nie kończy. Oczywiście na tym się nie kończy. Są też takie przedmioty, akurat w tym semestrze nie mogę powiedzieć, że są to takie stricte zapychacze, no bo jednak wiążą się z tym kierunkiem, tak jak na przykład historia myśli psychologicznej. Nie będę ukrywać, ja nigdy nie lubiłam historii i nigdy się z nią chyba nie polubię, chociaż byłam na profilu humanistycznym. Ale tyle tutaj, że to jest właśnie ta historia myśli psychologicznej. No i pomimo tego, że no skupiamy się na tych początkach tego wszystkiego, podstawowych badaniach, podstawowych ojcach psychologii, tym wszystkim, no to no jednak mnie to trochę nudzi. No wiem, że jest to wiedza niezbędna dla psychologa, no bo jednak trzeba mieć jakiekolwiek pojęcie um, o tym kierunku, ale no jest to coś, co po prostu czuję, że po prostu muszę zdać, muszę się nauczyć, ale wiem, że w tym kierunku nie pójdę i jakoś nie będę z tego korzystać w przyszłości, ale no jest, trzeba, trzeba napisać. Mam i wykłady, i ćwiczenia, więc no jeśli lubicie taką właśnie historię, różne te badania, jak to było od samego początku do teraz, no to okej, ale no ja akurat tego fanką wielką nie jestem, ale poradzę sobie z tym, to, to akurat wiem. Też mamy prezentację na, do zrobienia, mamy tutaj referat na przykład do napisania na podstawie jednej z takich wybranych książek psychologicznych, więc no jest to taki przedmiot, który wolałabym, żeby go nie było, ale być musi. Kolejną taką rzeczą jest pedagogika i to jest fakultet akurat. Tutaj była do wyboru socjologia albo pedagogika. Ja wybrałam pedagogikę. Co prawda do tej pory miałam tylko jeden wykład, ale z tego, co już ta nasza prowadząca powiedziała, to dowiedzieliśmy się, że zajmuje się między innymi właśnie pacjentami z zaburzeniami odżywiania i o tym też będzie dużo na tych wykładach, więc ja jestem mega teraz szczęśliwa, że wybrałam ten fakultet, bo mnie to mega interesuje. Też w przyszłości chciałabym pójść właśnie w tę psychodietetykę, więc no jest to w zasadzie taki dodatkowy przedmiot, ale obowiązkowy. No i tutaj nie wiem, jak to jest na innych uczelniach, bo możliwe, że te fakultety po prostu są u Was inne. Tak też może być, bo wydaje mi się, że to nie jest jakby obowiązkowy program akurat nauczania, po prostu chyba uczelnia decyduje co i jak.
No i co? W zasadzie mam jeszcze W F, trzydzieści godzin W F-u do wyrobienia w tym semestrze, w tamtym też już wyrobiłam trzydzieści godzin W F-u. No i czy ja o czymś zapomniałam? Hmm, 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 to jest dobre pytanie. A, angielski, język angielski. Mamy jeszcze w tym semestrze zaczęliśmy właśnie język obcy i będzie to kontynuowane przez dwa i pół roku. Ja zdecydowałam się na angielski i wygląda to po prostu w zasadzie tak jak w szkole. Też super, bo trafiłam na taką em, panią, która e, pracuje jakby na tych egzaminach cambridge'owskich, więc ma świetny akcent i skupia się na mówieniu na naszych zajęciach, więc będziemy mieć egzamin taki i z tej części takiej ogólnej, językowej, żeby sprawdzić poziom języka, bo każdy student chyba musi na B dwa em, mieć ten poziom językowy, ale też język e, specjalistyczny, czyli będziemy, czytamy już w zasadzie jakieś artykuły naukowe po angielsku, jakieś ćwiczenia na ten temat i z tego też będzie egzamin, ale to już za dwa i pół roku, a teraz tylko kolokwia właśnie czy ze słówek, czy z tego słownictwa takiego psychologicznego, czy ogólnie em, z języka. Mamy po prostu zwykły podręcznik. E, też nam e, tutaj pani doktor, czy to magister, chyba doktor, e, wysyła e, jakieś takie różne artykuły do tego ćwiczenia. No w zasadzie ten angielski jakoś nie różni się dużo od tego, co miałam e, w liceum. No i to tyle. W zasadzie w tym semestrze to jest tyle. Wydaje się, że są to tam cztery czy pięć przedmiotów, ale jednak czasowo schodzi z tym długo, bo są i wykłady, i ćwiczenia, gdzie macie i wykłady, i ćwiczenia po półtorej godziny, więc no ten plan w tym semestrze mam dość taki przeładowany, szczególnie poniedziałki i piątki. W środku tygodnia nie jest akurat tak źle, ale no faktycznie nie ma dużo czasu takiego wolnego, bo no kwestia przygotowania się do tych ćwiczeń, przeczytania tego wszystkiego jest czasochłonne, ale są to takie treści, które faktycznie mnie w większości ciekawią, więc jeśli mam być szczera, ja jestem bardzo zadowolona z wyboru kierunku i bałam się, że właśnie będzie dużo takich zapychaczy. Było ich trochę na tym pierwszym semestrze, ale już teraz i później na późniejszych latach też widziałam, że tego nie ma, więc cieszę się, że jednak em, psychologia opiera się na tej psychologii, a nie, że mam tutaj jakichś takich dużo niepotrzebnych treści, które nigdy mi się w przyszłości do tego zawodu nie przydadzą. A tutaj jednak em, wiem, że dużo z tego wyciągnę, już dużo się nauczyłam do tej pory, a jeszcze przede mną cztery i pół roku, więc myślę, że wyjdę po prostu z taką wystarczającą wiedzą z tych studiów i ja osobiście bardzo mogę polecić ten kierunek, jeśli interesują Was właśnie takie tematy, jak działa myśl ludzka, jak to jest, że jesteśmy tacy, a nie inni, jak to się dzieje w tym naszym mózgu wszystko, to faktycznie bardzo mogę Wam polecić. Co prawda nie wiem, jak to wygląda na innych uniwersytetach, nie mam żadnego porównania, bo od początku studiuję tylko tutaj i no Ja polecam, bardzo polecam. Nawet jeśli nie do końca może będzie to kierunek dla Was, to nawet zacząć, bo dla samego siebie nauczyć się takich rzeczy, które można w sobie zauważyć, jak to faktycznie się dzieje, że na przykład ta koncentracja uwagi działa tak, a nie inaczej, czy faktycznie mamy tą podzielność uwagi, jak to działa, że teraz odczuwamy radość, teraz szczęście, na przykład spożywając dany posiłek, a spożywając inny już nie, że to wszystko siedzi tam też w tym mózgu. To jest niesamowite. I no mnie mega interesują te tematy i jestem wdzięczna sobie, że mogę w ogóle to studiować i że się tak przyłożyłam też do matury, no bo jednak jest to jeden z najbardziej obleganych kierunków. U nas na przykład było chyba siedemnaście osób na jedno miejsce na uczelni, więc no jest walka o te miejsca, ale jeśli tylko Wam na tym zależy, to na pewno się Wam uda i ważne, żeby dążyć do celu do końca i jeśli tylko tego chcecie, to jeśli w tym roku nawet się Wam nie uda, to za rok próbujcie i uwierzcie, że warto. Naprawdę warto. Ja jestem mega zadowolona z tego kierunku i czekam na Wasze komentarze. Jeśli też studiujecie psychologię, możecie mi dać znać, jak to u Was wygląda, bo jestem mega ciekawa, czy mamy takie same przedmioty, taki sam jakby program, tok nauczania, czy to jednak wygląda inaczej, więc jeśli tylko um, możecie, napiszcie mi komentarz, dajcie jakiś swój feedback, czy właśnie może planujecie iść na psychologię, macie jakieś pytania do mnie dotyczące tego kierunku, to też śmiało piszcie, będę odpisywać i chętnie sobie to poczytam. No i co? Mam nadzieję, że wyjaśniłam to wystarczająco dobrze, że się Wam podobał ten filmik i my się już widzimy w następnym filmiku. Pa!